Witam, z tej strony Darek. Właśnie otrzymałem przesyłkę od EDC, ekwipunku dźwiganego codziennie. Jest to moja naszywka. Zobaczymy się, jak ja to otworzę. Co tam? Pokażę Wam, jak to otwieram. Nie wiem, jakoś to spróbuję zrobić. Nie wiem, czy mi się uda. Chwilę. Właśnie została ona otwarta. I to zobaczymy, co jest w środku. Wszystko? Wszystko. Jak widzicie, mój ulubiony nóż. Co się znajduje w środku? Oczywiście przepiękna moja naszywka, którą wyczekiwałem już bodajże 2 tygodnie i dotarła nareszcie. Bardzo mi miło z tej okazji. Lecz coś jest dołączonego w środku. No i to byłoby na tyle z otwierania przesyłki. Bardzo chciałbym podziękować tutaj tym dwóm panom, Markowi i Michałowi z EDC. Ja to sobie przeczytam, wrzucę kilka zdjęć na naszą grupę. No, bardzo dziękuję. Do widzenia i pozdrawiam. Z tej strony Darek z Sowa Survival.
Witam mnie świt, witam go na luzaku. Radości, łzy i smutku pół na pół. Cały czas w życiu stawiam czoła bez strachu. Dzisiaj na